Cześć!
Hej!
Jak widzicie, piękna pogoda dopisuje i oby jak najdłużej, bo maj przed nami, a w maju wiadomo, odkurzamy grille.
Dokładnie. I dziś chciałybyśmy Wam zaproponować potrawę na grilla, która jest bardzo smaczna, bardzo prosta w przygotowaniu. Mało tego, można ją zjeść jako samodzielne danie lub może być bardzo fajnym dodatkiem do grillowanego mięsa. Zapraszamy Was na grillowane, faszerowane ziemniaczki.
Ziemniaki dokładnie myjemy i gotujemy w mundurkach w lekko osolonej wodzie, następnie odstawiamy do ostygnięcia.
W międzyczasie podsmażamy sto pięćdziesiąt gramów pokrojonego w kostkę boczku, dwie pokrojone w kosteczkę cebule, pół pokrojonej w kostkę papryki oraz wyciskamy dwa ząbki czosnku. Wszystko chwilę razem podsmażamy.
Ostudzone ziemniaki przekrajamy na połowę i łyżeczką ostrożnie wydrążamy środek, zostawiając wewnątrz warstwę taką mniej więcej na jeden centymetr.
Miąższ z ziemniaczków mieszamy z podsmażonymi dodatkami. Dodajemy około sto gramów startego sera mozzarella oraz odrobinę posiekanej natki pietruszki.
Cały farsz doprawiamy solą i pieprzem do smaku.
Ziemniaczki napełniamy farszem, zawijamy w folię aluminiową i pieczemy na grillu około dwudziestu minut.
Podajemy posypane szczypiorkiem lub ulubionymi świeżymi ziołami.
Smacznego!
Dzięki temu przepisowi przekonacie się, jak dużo można oczekiwać od zwykłego ziemniaka.
Dokładnie, ten przepis powalił nas na kolana i wierzymy, że Wam również tak mocno przypadnie do gustu, bo przygotowane w ten sposób ziemniaczki są przepyszne.
Koniecznie, koniecznie spróbujcie.